Bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Julia Przeździk, TV Reklama, a wraz ze mną Rafał Jackiewicz. Witaj.
Tak.
Konferencja MMA VIP 4. Rafał, myślę, że już możesz zdradzić, z kim będziesz walczył, ponieważ wywiad wyjdzie po konferencji. Skąd pomysł na akurat takiego rywala jak Krycha?
Bo mi zaproponowali, dali pieniądze, zaproponowali, ja się zgodziłem, także wiesz, no przecież ja nie będę ukrywał, że to dla sportu, bo tak naprawdę ja już w sporcie już nie uczestniczę od 6 lat.
Bo mi zapłacili.
Od 6 lat jestem już, można powiedzieć, pajacem polskiego boksu, także już od 6 lat nie jestem sportowcem i już tylko został cyrk. Właśnie jestem.
Czyli głównie dla pieniędzy.
Nie, w życiu, jednak dla sportu.
Wszystko, co robisz, robisz dla sportu?
Nie, no żartuję. Nie, oczywiście, ja nawet jak robiłem dla sportu, to i tak robiłem to przede wszystkim dla kasy i nigdy tego nie ukrywałem. Ja zacząłem w ogóle boksować ze względu na pieniądze, dlatego że po prostu w kickboxingu się skończyły. Zresztą nigdy nie było, a później już w ogóle trzeba było dokładać i dlatego zdecydowałem się na boks. Później już były tylko pieniądze, już nawet nie było sportu. Ja do dzisiaj cyrk.
A znasz się z Krychą tak prywatnie, czy dopiero dzisiaj się poznaliście?
Nie, dzisiaj go dopiero zobaczyłem, także od dzisiaj go już znam. To już mój kolega, tak? Trzeba powiedzieć, brudziożeśmy jeszcze nie pili, ale spoko, jeszcze wszystko przed nami.
Kolega czy wróg? Jak to będzie?
Nie, wiesz co, nie sądzę, żebyśmy tu byli wrogami. Ja generalnie jestem pajacem i generalnie potrafię pajacować, jak wszyscy wiedzą, ale ja nawet jak byłem sportowcem i walczyłem naprawdę takie, można powiedzieć, prawdziwe pojedynki, to nigdy nikogo nie obrażałem, dopóki ktoś nie miałem nie przeklinać.
Nie szkodzi.
Wypikany.
Raz.
Żartuję, żartuję.
<laughs> Już stop, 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 stop.
Nie, dobra, pi, pi, pi. Nie, stop, stop, cicho. No i wtedy tym Instagramem go ciach, ciach, ciach. Mów.
Wiesz, Krycha to jest taka dość specyficzna postać, jeśli chodzi o internet. Taki, wiesz, trochę filozof, tutaj trochę, wiesz, taki no specyficzny człowiek.
Znaczy, dobry pojeb w tym dobrym słowa znaczeniu.
Tak, dokładnie. Czy ty myślisz, że ta wasza dzisiejsza właśnie konferencja nabierze takiego stylu właśnie nie, wiesz, nie kłótni, tylko takiej filozoficznej rozmowy?
A to się dopiero okaże.
No jakbyś chciał.
Nie, mi to wszystko naprawdę, ja jestem elastyczny, ja potrafię się dostosować. Jeżeli ktoś będzie mi cisnął, no to ja na pewno nie pozostanę mu dłużny, ale jeżeli się bawimy, to się bawimy. Bić, walczyć.
Możemy się bić.
Bić, walczyć. Oczywiście tak, złośliwości, uszczypliwości, no wiadomo, wszystko w granicach tam jakiś, wiesz, no smaku, tak, bo ja mówię, ja nie jestem agresywny, ja już nawet w ringu nie jestem agresywny, co biorę poza ringiem, także gdzieś tam, nie, ja przyjechałem pobawić się, pogadać, zarobić trochę pieniędzy, a jak wyjdzie walka, <laughs> zobaczymy.
Myślę, że Krystianowi trudno będzie nadrobić oglądnięcie twoich wszystkich walk, ale ty jego jednak mógłbyś nadrobić. Czy będziesz to robił, czy jak?
Ja nie robiłem tego nawet jak byłem zawodowym sportowcem, także nie sądzę, żebym teraz to zrobił. Tam oczywiście luknąłem coś, to nie jest tak, prawda, no tam spojrzę.
Ostatnią jego walkę z Szewcem.
Nie, nie oglądałem jeszcze. Ja tam oglądałem kawałek, jakiś tam zbiór jakichś tam śmiesznych rzeczy i to wszystko, ale mam jeszcze dużo czasu, także jeszcze spokojnie. Dam radę. Poczekaj, która jest godzina? Przepraszam, kto godzina, bo mi stanął?
Czekaj, <laughs> nie wiem.
Dziękujesz mi, opat. <laughs> Stary numer z Powraszczaka.
A propos właśnie gali takich freakowych, czy ty oglądasz te wszystkie gale, te federacje, co powstają, czy ciebie to kompletnie nie interesuje?
Znaczy generalnie nie oglądam dlatego, że jestem biedny i po prostu nie stać mnie na wykupienie pay-per-view, ale jak generalnie miałby kasę, to nie bym oglądał.
Jak biedny, jak wszystko robisz dla pieniędzy, to musisz jakoś to...
No właśnie, ale ja tak robię chujowo, że nie dostaję za to kasy, albo przynajmniej dostaję mało i nie mam na wykupienie pay-per-view, także jak się gdzieś tam nie wkleję, się nie dokleję na krzywy ryj, jak to się mówi, to nie obejrzę.
Pokaż jeszcze raz, jak na krzywy ryj. Pytanie odnośnie karty walk. Czy ty w ogóle wiesz, to tutaj będzie walczył?
Powiem szczerze, słyszałem, że będzie walczył tutaj jakiś pojeb z boksu, ten Jackiewicz, jak on tam, i Krycha, tak, tak.
I Krycha.
I resztę generalnie widziałem.
Myślisz, że to będzie ciekawe starcie?
Widziałem jeszcze, nie, to nudy, same nudy będą. Słyszałem jeszcze stop, stop pomówieniom, jeszcze słyszałem, że będzie walczył, tak?
A któremu kibicujesz?
I będzie jeszcze walczył ten Misiek, stary wariat, ten od Uszatka. <laughs> Znaczy brat Misia Uszatka chyba, ten, bo to ten sam rocznik, nie? Taki 65. rocznik chyba.
Komu kibicujesz w walce <laughs> Krycha kontra
Kontra zjeb, tak? Nie, no przecież wiadomo, no przecież ten.
Zjebowi?
Ta, ta. Nie bij dziadka, tylko nie bij dziadka. A tak to spoko, niech możemy walczyć, nie ma problemu.
No dobra, ale co sądzisz na przykład o walce Marcina a Miśka? Kto tu ma większe predyspozycje i szanse okiem twoim okiem, okiem sportowca, żeby wygrać?
Okiem sportowca, poczekaj. Ale które to lewe czy prawe? Czy kakaowe oczko?
A w którym mniej dostałeś?
W kakaowe nic. <laughs> Jestem prawiczkiem.
To już wiemy,
Nie powiedziałem tego, nie, spoko.
gdzie Krycha ma celować.
Nie. Ej.
Na to, że będziesz walczył na freakowej gali.
A właśnie wiesz co, kochanka, właśnie rozstaliśmy się z kochanką z tego powodu, że rozstaliśmy się z kochanką. Ja już nie mam żony, nie mam kochanki, teraz tak naprawdę już jestem sam. <laughs> Wcale.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak, wiesz co, ja taki jestem generalnie nieśmiały.
Ty jesteś nieśmiały.
Tak. Naprawdę, normalnie taki.
Chyba nie na żywo.
A, bo to teraz idzie na żywo? Kurwa, ty. No i...
Live'a normalnie robimy.
Ja, nie.
Czy ty w ogóle widziałeś, jak wygląda gala u Marcina już? Wcześniejsza? Trójka na przykład? Oglądałeś cokolwiek, jakieś urywki?
Wiesz co? Nie, byłem z Andrzejem Dżuromem w Częstochowie chyba. Tam stałem w narożniku, także tam raz widziałem, raz byłem. Gdzieś tam kiedyś też widziałem w telewizji, też gdzieś patrzyłem, tylko ja zawsze jak jeżdżę na galę, to jestem najebany, także generalnie żadnej walki nie oglądam, znaczy pijany, znaczy pod wpływem. Dobra, poszedł, przyszedł, dobra. No i wtedy, ale nie żartuję, zawsze jak jadę na galę i w niej nie uczestniczę, czasem na tak uczestniczę, to też tam wypiję i generalnie jestem taki, że nie oglądam żadnej walki, nie żartuję, naprawdę.
Ty masz tak gadane, nie wolałbyś zamiast, wiesz, być uczestnikiem, to prowadzić taką galę?
Wiesz co, generalnie to nie, bo ja naprawdę generalnie tak jestem nieśmiały i nie wiem co powiedzieć, nie wiem o co zagadać.
No widzę, że...
Teraz zobacz, na przykład tak. Niby jestem wygadany, nie? Ale na przykład na randkę nie potrafię iść, bo nie potrafię gadać. Bo o czym tu gadać, wiesz? Rozumiesz?
O życiu.
Ciężko tak dziwnie, wiesz, o życiu.
Zawsze jak nie wiesz, o czym gadać, to rozmawia się o pogodzie.
Ale pogoda jest zjebana, cały czas nie ma o czym rozmawiać. Jaka pogoda dzisiaj jest zjebana?
W takim razie, jak idą przygotowania do walki?
Pewnie chcieliście się zapytać o zapasy, o parter, nie? Zapasy zrobiłem, bo tak, mamy 5 słoików ogórków, mamy 10 słoików kurek, tych grzybów, no nie? I zawsze jak wchodzę na trzecie piętro, to mijam parter, także parter robię codziennie, co najmniej 4 razy dziennie. A reszta to jakoś tam idzie, to nie ma problemu. Daję sobie radę jakoś. Nie, no nie, teraz poważnie, tydzień już trenowałem, jestem zmęczony, dzisiaj nie mam siły, jak widzisz. Tydzień przepracowałem.
A powiedz mi, czy Krycha to jest mocny rywal?
Wiesz co, to jest MMA, to tak naprawdę mój boks, który jest powiedzmy, no tak teraz poważnie, jest świetny, kopać umiem, ale jak dochodzi jeszcze do tego parter, to już się robi troszeczkę temu, ja tutaj się robię już mniejsze i tak naprawdę to już jest inna praca, inna bajka. Także ja kiedyś walczyłem w kickboxingu, byłem dobry, w boksie jestem dobry, ale jeżeli chodzi do tego parter, no to już wtedy, no to już nie mam tylu atutów, co jakbym miał same ręce albo ręce nogi. Także no tutaj może być tak powiedzmy 60 do 40 dla Krychy, dlatego że ja tak mówię.
Mam do ciebie pytanie odnośnie...
Nie, nie przeczaj. Naprawdę? Masz pytanie? Dawaj, jestem ciekawy.
Pytanie odnośnie klatki rzymskiej. Czy ty na przykład nie chciałbyś spróbować właśnie walki w klatce 3 na 3?
Przepraszam? A nie żartuję. Mów. Dobra, mów. Już dobra, ej, spokojnie. Mów.
Czy ty byś na przykład nie chciał spróbować walki w klatce rzymskiej? Tak jak to wiesz, było na jednej z freakowych gal słynna walka Arka z panem Jackiem.
Wiem, tak. Wiesz co, tak naprawdę powiem ci, że...
Kojarzysz, że taka walka była?
Znaczy to oglądałem akurat, bo się przykleiłem na krzywy ryj.
O, to jednak coś tam...
Byłem. <laughs> Posłuchaj, ej, trochę powagi, spokojnie. Co mówiłaś tak?
Chodźmy poważnie.
Nie, wiesz co, nie, no nie przesadzaj. Jeszcze nie czas na głupoty. <laughs> Posłuchaj, wiesz co, generalnie teraz nie mam problemu z niczym, dlatego tak jak powiedziałem, no to jest tylko kwestia ceny i tak naprawdę z kim, bo i w jakiej formule, tak, bo nie wykluczam.
Nie wykluczasz.
Teraz tak, już w tym momencie teraz jest taka sytuacja, że widzisz, no i ten, dobra, spokojnie.
Ale ty jesteś w ogóle oblegany, nie?
Nie, no, ale to chyba dobrze, nie?
Dobrze, o to chodzi, o to chodzi.
Posłuchaj,
Czy ty masz jakiegoś wymarzonego rywala, z którym byś chciał stoczyć pojedynek?
no na przykład, kurczę, nie wiem, ze Żyrkiem i z Muchomorkiem we trzech w rzymskiej klatce. Dobre? Ale byśmy dali. <laughs> Nie, powiem ci, nie, ja już się w życiu tyle nawalczyłem, że ja dzisiaj tak naprawdę nie chce mi się. <laughs> Nie chce mi się. Tak naprawdę już tyle się nawalczyłem. Ja walczę od 93 roku. Trenuję od 91. W szóstej klasie, w wieku 6-7 lat ciągnąłem już dziewczynki za włosy i podstawiałem nogi chłopakom. Także walczę całe życie, mając dzisiaj 44 lata, za miesiąc mam 45. Także nie muszę mieć już... O Jezu, gdzie? Ja jestem normalny, przepraszam, to wy to jesteście zwariowani. Cicho, bo to powagi trochę. Dobra, nie, spoko. Nie, nie mam wymarzonego rywala, już nie chcę. Nie prowokuj, nie dam się sprowokować. Czysty umysł.
Okej, czyli walka z Krychą i koniec?
Nie no, co ty, dopiero początek. Jak to jest?
To dopiero początek.
A ty już nie chcesz, tak?
I na tym zakończmy wywiad, że to dopiero początek. Co będzie się działo?
Znaczy tak, jak powiedziałem, ja ze sportem kończę już oficjalnie prawdopodobnie w kwietniu. Nie, w kwietniu kończę karierę teoretycznie już w boksie taką prawdziwą karierę i zostają już tylko cyrki, takie właśnie gdzieś tam jakieś takie właśnie walki, a później się obaczy. Jak nie będę pił, to będę trenował.
W takim razie nie możemy się doczekać. Dziękuję, Rafał, za rozmowę.
Tak, nie możesz doczekać, tak, jasne. Nie możesz się doczekać, żeby skończyć rozmowę, nie możesz doczekać się następnego wywiadu.
Rafał, musisz lecieć, bo konferencja się zaczyna.
Ale jak będę leciał, to będę musiał uważać na druty i nie za wysoko, tak? <laughs>
Tak. Cześć. Cześć. <laughs>